Nic się nie stresuj, będzie dobrze. Szczególnie, że mamy takie autko, nie? Fajne, fajowe.
BMW.
No BMW. No i masz okazję nagrywać ten film ze swoją ukochaną szefową, prawda? <laughs>
<laughs>
No, czyli będzie dobrze.
Jak zwykle początek.
Czyli początek jest dobry. Niuniek, proszę bardzo. Mariuszku, pokaż mi tu, mój drogi, gdzie jest
Przełącznik.
przełącznik.
Tutaj klient zażyczy sobie w popielniczce, bo z niej nie korzysta.
Jedziemy.
Jest bardzo ładnie, schludnie.
Czyli klient niepalący.
Tak, klient niepalący. Co najciekawsze, robimy tak, przełącznika nie ma.
A, pstryk, pstryk. Pokaż tu jeszcze raz, ekstra.
Właśnie, otwieramy.
No i jest w popielniczce, czyli klient ma wreszcie użytek z popielniczki.
Dokładnie. Tak, no jeżeli nie pali, to kurczę może być na użytek właśnie przełącznika. Wtedy przełącznik jest schowany. Nie rzuca się w oczy, tak?
No i fajnie. No to super, fajne rozwiązanie, czyli elegancko.
Jest bardzo estetycznie.
Ja teraz sobie pstryk zamykam. Sprawa skończona.
I działa.
Zamykam.
O.
Dobra. Mariuszku, co my mamy? Co dzisiaj za autko? Proszę więcej informacji.
A więc tak, BMW X3, rok 2005 z silnikiem 3.0, 231 koni.
Czyli dobra informacja dla naszych klientów taka, czy im większe silniki, im wielka pojemność, więcej koni, więcej żre, czyli tym bardziej trzeba założyć instalację gazową.
Dokładnie, to znaczy tak, duży silnik. Tak, dokładnie. Znaczy teraz jest tak, duży silnik, duża moc, a robi się ekonomiczna jazda.
No tak.
Bo spalanie benzyny wynosi 15 litrów, spalanie gazu 17.
No to ogromne pieniądze zostają.
Ale co za tym idzie, jest duża oszczędność, bo między gazem a benzyną wychodzi to 850 zł.
Zysk. O matko boska. No to rzeczywiście, to jest strasznie dużo pieniędzy i gdzieś około 400 zł pewnie korzystamy na każdych 100 kilometrach, czyli 10 tysięcy kilometrów to jest ponad 4000 zysku.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
No to bardzo no to już jest super oszczędności i to się bardzo opłaca.
Znaczy no tak, no kurczę, to jest duży, duży, no dosyć spory samochód.
Ciężki.
Dokładnie, no i swoje spalanie benzyny będzie miało, ale tutaj właśnie w tym momencie jest wyjście LPG.
Czyli jest wyjście, zakładamy LPG. Dobra, idziemy chwalić twoją pracę pod maską.
Dokładnie i bardzo ładnie pracuje. Maską wygląda to tak.
Czyli chwalimy twoją pracę.
Może no, znaczy tutaj to jest bardzo mało miejsca z tego względu, że wszystko jest po prostu, jest duży, duży, duży silnik i komponenty gazowe wkładamy tam, żeby nie tam, gdzie nie przeszkadzają nikomu.
Tak. Tak.
No i gdzie jest dla nich jak najbardziej odpowiednie miejsce.
Ja wiem. Tutaj, szanowni państwo, będzie dużo mojego cienia pod maską, bo jest przepiękne słońce dzisiaj, prawda?
No.
Połowa września, a jest wyjątkowo.
Dokładnie, jest bardzo słoneczny dzień, a my w pracy.
A my w pracy, a nie na Karaibach. No ale to nic, no ktoś musi pracować.
Dobrze, w każdym bądź razie tak, lecimy od początku.
Lecimy. Dobra.
Jednostka sterująca jest na skrzynce elektrycznej, gdzie nie dochodzi woda, więc jest w dobrym miejscu.
Biegnę za tobą, jednostka steruje. A, chwileczkę. Jaka to jest instalacja?
Jest instalacja Lovato.
Jaką Lovato.
Tak, dokładnie.
A myśmy poprzednio nie powiedzieli? Lovato? Nie wiem, czy myśmy Berce nie powiedzieli już tego, no ale nie, nie.
Lovato. Nie, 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 nie było mówione BRC.
Dobra, czyli Lovato, Fast, super.
W każdym bądź razie tak, jest systemik Lovato Fast, który się bardzo ładnie sprawdza w tych silniczkach.
Do jakiej mocy jest ten komputerek?
To jest około 300 koni, więc bez problemu wydoła instalacja z dużym zapasem w ten sposób.
Dobra. Elegę podoła tam. Tak jest. A no właśnie, patrz jaki tutaj duży ten Duży reduktor, ogromny.
Jest właśnie duży reduktor.
Ja go pokażę.
Dokładnie, właśnie do większych pojemności.
Do większych pojemności, on musi być wydolny.
Tak. No znaczy musi mieć zapas nawet. Nie musi być na styk, tylko musi mieć zapas.
A no tak, zapas musi być. To jeszcze go tak pokażę. Mhm.
Dalej, listwa wtryskowa.
A, tutaj ona jest, dobra.
Tak, jest zamontowana na osłonie.
Leci. Tutaj mówię, przepraszam od razu, bo będą takie... Ale to będą wtryskiwacze, wiesz, to będą, tym razem będą wtryskiwacze w promieniach słonecznych.
Dokładnie, to jest spore słońce.
Dobra, będzie coś innego wreszcie w naszych filmach.
No i tutaj najciekawsza rzecz to jest, akumulator jest przenoszony przez nas, bo fabryczne miejsce jest z tyłu, tak, jest przeniesiony, ale wygląda jak fabrycznie.
A, przenieśliśmy go. Rozumiem, czyli on jest... No właśnie, bo zobacz, dla kogoś, kto się nie zna, dla takiego laika, to ja bym myślała, że to tutaj jest i tak musi być.
Dokładnie. Akumulator niestety musi być przeniesiony z tego względu, że zbiornik, znaczy podłoga musi być zniwelowana na prosto, bo jest wytłoczka na akumulator i niestety musi być przeniesiony tutaj, tak, tak.
Rozumiem, ale potem to pokażemy, że tam jest elegancko to zrobione.
Tam jest zamontowane wszystko, zabudowane.
Dobrze, czyli jeszcze raz reasumując. Duży, wydolny reduktor, wtryskiwacze, lovato w promieniach słońca.
Reduktor, wtryskiwacze. No i tutaj, jeżeli tutaj będzie coś widać, to jest filterek lotny, tam dalej za reduktorem jest schowany.
O, i spróbujemy go podjechać tutaj. Jest, tak.
No i tutaj jednostka sterująca.
I jednostka sterująca. Przechodzimy, Mariuszku, biegiem teraz do tyłu.
Do tyłu.
Biegniemy.
Jeszcze tam może złapiemy przy okazji wlew.
O, jeszcze wlew złapiemy. No to złapiemy. Co mamy nie złapać?
Teraz tak. Znaczy zbiorniczek jest pod spodem, ale może pokażemy, co tutaj było przerobione.
Ojej. No dobra. Bo znowu wiesz co.
Kółko oczywiście firma daje.
O, tak jest. Tak, w standardzie.
Pokrowiec na koło. Tak, w standardzie. Teraz.
Standard.
Przerobione to jest w ten sposób. Jest tutaj wmontowana podłoga na prosto z blachy, jest zakonserwowana, uszczelniona, tak.
Aha. I zabezpieczona, uszczelniona, żeby wszystko elegancko się trzymało i bezpiecznie.
Tak, oczywiście wszystkie te wytłoczki styropianowe zostają w środku. Klient zażyczył sobie, żeby ich nie demontować, nie rozcinać, nic nie zrobić, jest wsadzone w oryginale.
Czyli w oryginale my tylko przystosowaliśmy do...
Tak, dokładnie. Tak, do zbiornika tutaj podłoga jest przystosowana, żeby zamontować zbiornik, bo niestety bez tego jest tylko jedno wyjście, walec do środka.
Tak jest, żeby założyć zbiornik. Dobra, ale słuchaj, ale... No ja wiem, ale co nie, ale no ja wiem, ale poczekaj, ale ja po prostu będę taka, że jednak się spróbuję tam dostać i coś tam klientom...
Ale wtedy nam odchodzi bagażnik. Zbiornik jest 42 litry, co daje nam zasięg 200 km w tym aucie.
O! Rozumiem, ale tu pokazujemy ten zbiornik i on będzie, on jest podwieszony, 42 litry, tak?
Litry, tak.
Może pojemności nie jest ten, nie jest duży.
Znaczy tutaj jest maksymalny, jaki się zmieści.
Maksymalnie, tak?
Tak, niestety tutaj jest dokładnie, tutaj tak jest duża przeróbka, ale zbiorniczek jest maksymalny, więc mi się wydaje, że 200 km w mieście to wcale nie jest taki zły wynik.
Czyli nie możemy sobie wybrzydzać. Nie, no przecież stacja jest na każdej ulicy, więc wiesz co, nie ma gadania.
Właśnie, stacja jest na każdym kroku, więc tutaj...
A oszczędność ogromna, bo jak po 4000, słuchaj, na 10 tysięcy, no to Matko Boska, 30 tysięcy, czyli średnia przebiegu w roku i masz 12 tysięcy zysku.
Znaczy tak, no tutaj niestety... Tak. Dokładnie. Znaczy instalacja ogólnie zwraca się po 8,5 tysiąca kilometrów.
No tak, bo ona jest tania relatywnie, bo kosztuje około ile?
Dokładnie.
3, no bez przeróbek 3600 złotych.
3600. 3600 i tutaj dochodzi tam około, znaczy Koszt przeróbki około 200 zł dojdzie. Dokładnie, dokładnie.
200-250, to tak w zależności od tego, jak liczymy.
No, to już bardzo rozsądna cena.
Więc, szanowni Państwo, z przeróbką 3800 z groszami, a autko jeździ na LPG i oszczędza ogromne ilości
Właśnie, zapraszam jeszcze tutaj. Pokażemy.
forsy. I szybciutko przejdziemy.
Zawór tankowania jest tutaj.
Zaworek elegancko, też ładnie zrobiony, zabezpieczony,
Tak, jest zakonserwowany. Jest czarny, więc nie rzuca się w oczy, bardzo ładnie mi się...
zakonserwowany. Już wystylizował.
Podobają mi się te zawory, tak, a teraz już je
<laughs> Wystylizowałeś to miejsce.
Tak, czarnym sprayem.
Czyli nakręcamy potem tak.
Tak, jest koreczek, odkręcamy koreczek, dokręcamy końcówkę i tankujemy.
I leci, czyli zamykamy i kończymy przygodę z BMW.
Zamykamy i nic nie Właśnie.
W dniu dzisiejszym BMW X3.
Dokładnie.
Mariusz, thank you.
Bardzo dziękuję.
Ciao. Dziękujemy Mariuszowi za piękną relację wyjątkową z montażu LPG do tego BMW. A już chwalimy się, że kolejna niebagatelna, wyjątkowa bryka stoi do montażu LPG w Energy Gaz Polska. Relacja przed nami.